Kolejna porada dla osób używających programu Fusion. Załóżmy, że będę chciał utworzyć zwykłą, zwykłą prostą linię o długości 35 mm. I teraz wezmę sobie szyk kołowy, przepraszam, szyk prostokątny. Biorę sobie szyk prostokątny, wybieram sobie linię i wyciągam, niech to będzie na 70 mm, ale niech to będzie 5 linii. Jak zwrócicie uwagę, utworzone zostały 5, w sensie zduplikowane zostały linie w ilości 5 na długości 70 mm, ale tych rzędów może być więcej. Na przykład mogą być 3, może być tych rzędów 5. Co prawda te linie się teraz pokrywają, więc jak odsunę się, w tym momencie będziecie widzieć, że tych linii jest 5. Powrócę sobie do dwóch, załóżmy. I co Wam chcę jeszcze pokazać, to chcę Wam jeszcze pokazać jedną fajną funkcję, mianowicie opcja wyłączenia danych obiektów ze szkicu, z tego szyku kwadratowego, tak, szyku prostokątnego, prostokątnego. I teraz klikam opcję wyłączenie i w tej chwili mogę sobie odznaczyć obiekty, których nie chcę na szkicu. Załóżmy, niech to będzie ten i ten. Klikam OK i zakończam szkic. W tym momencie wybieram polecenie E na klawiaturze Extrude i wybieram cienkościenne cienkie wyciągnięcie proste. Zaznaczam sobie wszystkie linie od prawej do lewej, wyciągam je sobie na wysokość 25 i zmieniam grubość ścianki na przykład na 4 mm. Gdzie może się przydać takie wyciągnięcie znaczy wyciągnięcie może nie, ale szyk kołowy. Tworzę sobie nowy projekt, utworzę sobie szybko szkic, niech to będzie kwadrat 100 na 100 i niech to będzie sobie kolejny kwadrat, który będzie o wymiarach 20 na 20. OK, wymiary niech będzie 10 mm od tej ścianki i 10 mm od tej ścianki. W tym momencie jak sobie wezmę, utworzę szyk prostokątny, wybiorę sobie te cztery krawędzie, mogę sobie na spokojnie przeciągnąć w tym momencie szyk kwadratowy i zrobić opcję wyłączenie i nie chcę na przykład tego, tego, tego i tego obiektu i w tym momencie mogę sobie ekstrudować, wypchnąć dany obiekt na pożądaną wysokość.